Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak konkretnie wykorzystać narzędzia sztucznej inteligencji do tworzenia kontentu na Twoje social media. Pokażę Ci, jak łączyć ze sobą różne narzędzia do tworzenia kontentu przez sztuczną inteligencję, tak aby Twoje posty, Twoje filmy w social media nie wyglądały jak wygenerowane przez AI, tylko tak, aby budowały trwałą relację z Twoją społecznością i aby Tobie sprzedawały. I pierwszym narzędziem, z jakiego sobie skorzystamy, będzie oczywiście ChatGPT. W pierwszym kroku wygenerujemy strategię treści, która da nam konkretne pomysły na treści na social media, takie jak posty na Facebooka, pomysły na krótkie filmy typu rolki, jak i też długie filmy na przykład na YouTube. A w dalszych krokach pokażę Ci, jak dzięki sztucznej inteligencji generować content, czyli dzięki sztucznej inteligencji jak pisać posty i jak generować przy pomocy AI filmy, zarówno krótkie filmy rolki, jak i też nawet długie filmy na YouTube w 100% przez sztuczną inteligencję. Dobrze, więc zacznijmy sobie. W opisie tego filmu znajdziesz właśnie ten długi, konkretny prompt, który sprawdzi się w każdej niszy i wygeneruje Ci strategię treści, wygeneruje Ci konkretne pomysły na Twoje social media. Musisz go oczywiście delikatnie zmodyfikować, ponieważ ja tutaj na przykład w kontekście napisałem, dla kogo chcę wygenerować te pomysły na treści. I dla przykładu wziąłem tutaj niszę, jakim jest biuro rachunkowe i napisałem, że właśnie jestem właścicielem biura rachunkowego i działam właśnie w mieście, jakim mieście, kto jest moją grupą odbiorców, czyli właśnie, że obsługuję małe, mikro i małe firmy i jaki jest mój cel, tak? Że chcę zwiększyć rozpoznawalność marki, liczbę zapytań, zaufanie klientów poprzez właśnie systematyczne działanie w mediach społecznościowych. I tutaj opisałem też, gdzie planuję publikować, tak? I tu oczywiście, jeśli nie masz zamiaru publikować na przykład na YouTubie, to nie musisz tutaj pisać chociażby YouTube'a. Ja napisałem wszystko tak, abyś miał <clears throat> gotowca, tak? Więc napisałem, że to mają być posty zarówno na Facebooka, jak i krótkie filmy rolki oraz właśnie długie filmy na YouTubie. No i dalej mamy właśnie rola, tak? I w roli tutaj poprosiłem ChatGPT, aby właśnie wcielił się w światowej, można powiedzieć, klasy eksperta od content marketingu z 20-letnim stażem. No i akcja, czyli działanie. Tutaj właśnie poprosiłem właśnie o strategię treści na najbliższy miesiąc, na 30 dni, właśnie o konkretne pomysły, tak? Prompt jest bardzo dokładny i on da Ci bardzo dokładną właśnie strategię. Tutaj w grupie odbiorców uzupełnij sobie tylko dokładnie, kim jest Twój klient. Ja napisałem, że właśnie są to właściciele małych, lokalnych firm w takim i w takim wieku, gdzie działam, że jest to właśnie małe miasto, że są to osoby niezbyt zaawansowane technologicznie, tak?
I zobacz, mam tutaj kalendarz, można powiedzieć, publikacji, gdzie ile publikować. No i mam właśnie te konkretne pomysły. Pomysły na przykład na Facebooka. No i widzimy na przykład, że mamy pomysł i mamy też, jaki właśnie jest jego cel i jakie jest tutaj call to action, tak? Więc mamy pomysły, teraz czas ubrać te pomysły już właśnie w konkretną zawartość. I możemy to zrobić na kilka sposobów. Pierwszym sposobem jest dalej prowadzenie dialogu z czatem GPT, tutaj właśnie w tym oknie dialogowym, gdzie właśnie poprosiłem ChatGPT, aby napisał właśnie mi post na Facebook. Wybrałem jeden z tych tematów, które on mi zaproponował i napisałem, jaka ma być struktura tego posta, tak? Żeby on po prostu był wiralowy, angażował publiczność, bo o to tutaj chodzi. To nie chodzi o to, aby klepać posty na ilość, posty generyczne, można powiedzieć, bez życia przez sztuczną inteligencję, to ma na Ciebie pracować, o czym też za chwilę będziemy mówić, jak ubrać ten post, że tak powiem, w taką warstwę ludzką, żeby ten post nie był tylko sztuką dla sztuki, ale żeby po prostu dla Ciebie działał. Psst. A jeśli chcesz więcej wiedzy o sztucznej inteligencji w Twoim biznesie, w opisie tego filmu znajdziesz link do mojego autorskiego kursu AI dla biznesu. Kurs, który odmienił biznesowe życie kilkuset osobom. Pokażę Ci w tym kursie, jak krok po kroku wdrażać sztuczną inteligencję w Twojej firmie. Link do kursu oczywiście w opisie tego filmu. Zobacz zaraz po tym wideo. I teraz zobacz, ten post, który tutaj, ten prompt, przepraszam, który tutaj znajdziesz, również znajdziesz w opisie tego filmu, możesz go sobie bezczelnie skopiować i wykorzystać w swoim biznesie, tak? I zobacz, ten post ma pewną strukturę. Poprosiłem właśnie ChatGPT, aby dał mocny nagłówek, który właśnie ma przyciągnąć gałki oczne, ponieważ 9 na 10 osób przeczyta nagłówek. Jeśli ten nagłówek nie zachęci, to te osoby odejdą, tak? Nie przeczytają dalej. I właśnie to, co powoduje, że nagłówek jest dobry, no to właśnie on ma budzić emocje, tak jak właśnie tutaj napisałem. Może zawierać na przykład właśnie liczby, pytanie, przez co właśnie zachęca, że tak powiem, do konsumpcji dalszej tego posta, który ma nam napisać sztuczna inteligencja, tak? Później poprosiłem, aby napisał mi dalszą, to można powiedzieć, część właściwą tego posta i na koniec oczywiście call to action. I bardzo ważne właśnie, aby w tym dobrym promptowaniu, żeby napisać, w jakim stylu ma być napisany ten post. Ja napisałem, aby był napisany stylem w języku prostym, ale eksperckim, ma edukować, ale nie odstraszać specjalistycznym żargonem. Poprosiłem również, aby były tam właśnie krótkie akapity podzielone tymi białymi przestrzeniami, żeby brzmiało on właśnie naturalnie, perswazyjnie, nie jak jakiś wpis encyklopedyczny. Poprosiłem też, aby właśnie były tam emoji, aby nie było różnych ogólników, niedopowiedzeń, pierdolamento, które nic nie wnosi i no oczywiście na końcu call to action, tak, pytanie do odbiorców, aby zwiększyć zaangażowanie. I zobacz, mam gotowy taki oto wpis, który mogę sobie skopiować na moje social media. On jest długi, merytoryczny, ma emoji, ma podsumowanie, naprawdę daje wartość moim odbiorcom, tak? I teraz oczywiście należy ten post opublikować, dodać zdjęcie, o czym za chwilę Ci powiem, jak to robić z głową, aby te social media na Ciebie pracowały. Ale pokażę Ci jeszcze jedno narzędzie, które, że tak powiem, bez pisania promptów napiszę Ci taki oto wpis. Polskie narzędzie woobix, którego jestem właśnie współautorem. Woobix ma wersję darmową, więc możesz sobie wypróbować, jak to działa w praktyce w Twoim biznesie. A gdy Ci się spodoba, możesz zainwestować w płatne wersje. Płatna wersja zaczyna się już od 9,99. I teraz zobacz, tutaj po zalogowaniu się do woobix mamy taką zakładkę, której jestem ojcem chrzestnym, można powiedzieć, media społecznościowe. Mamy tutaj też kreator pomysłów, ale mamy tutaj coś, z czego ja skorzystałem, czyli post na social media, praktyczny przewodnik. I tutaj wystarczy napisać, że jesteśmy na przykład biurem rachunkowym działającym właśnie w mieście 20-tysięcznym. No i o czym jest ten post? Wpisujemy, gdzie chcemy opublikować tego posta, na przykład właśnie na Facebooku i szacowaną długość tego posta. Ja ustawiłem tutaj 500 znaków, tak? 500 znaków to jest taki właśnie oto, jak widzisz tutaj post. Ton głosu wybrałem profesjonalny i zobacz, mam również świetnie napisanego posta, który jest sformatowany. Jest tutaj, są akapity przydzielone przerwami, dzięki czemu nie jest to ściana tekstu, która odstrasza. Są tutaj emoji, tak? Gdy ten post wydałby mi się za długi, mogę go sobie tutaj edytować. Mam tutaj opcję zmniejsz zawartość, rozwiń zawartość. Gdyby na przykład ten język wydał mi się zbyt ekspercki, to mogę tutaj na przykład kliknąć uprość język, tak? Ale teraz właśnie mamy tego posta. No i nie chodzi o to, aby te posty klepać, wklejać na Facebooka bez sensu, tylko chodzi o to, aby one też na nas pracowały. Więc warto tutaj nadać im taką szatę, że tak powiem, ludzką, tak? Zobacz, tu jest na przykład jeden z fanpage'y, które prowadzę i tutaj mamy post, tak? Ten post został również napisany tutaj w narzędziu woobix i pokażę Ci też tutaj polecenie, tak? Można powiedzieć, napisz, czym się zajmujesz. No i napisałem, że wynajmuję pokoje właśnie do wynajęcia, firma nazywa się tak i tak. O czym jest ten post? Napisałem temat tego posta, co warto zobaczyć w pewnej miejscowości i dodałem jeszcze, że post ma kończyć się call to action, czyli tym wezwaniem do działania, a call to action ma być po prostu tym, że czytający posta ma po prostu zadzwonić, tak? No i zobacz, jest tutaj ładnie napisane, co warto w takiej miejscowości zobaczyć, ale na końcu widzimy też zarezerwuj komfortowy nocleg i tutaj widzimy podział na kroki i widzimy zadzwoń pod numer taki, taki, zarezerwuj nocleg. Więc jest to call to action. Ale o co mi tutaj właściwie chodzi?
Posty, które tworzy sztuczna inteligencja, to jedno, ale pamiętaj, że żeby dodać do niego po prostu tą warstwę ludzką. Czyli zobacz, tu nie jest zdjęcie ze stoka, tu nie jest zdjęcie wygenerowane przez ChatGPT czy Midjourney, tylko tutaj jest zdjęcie, ta warstwa ludzka. O to tutaj chodzi. Ludzie nie idą oglądać Twoich grafik AI, ludzie nie idą oglądać Twoich reklam. Social media mają budować relacje, mają budować zaufanie, a zaufanie buduje się z drugim człowiekiem. Więc warto tutaj po prostu pokazywać naturalne zdjęcia, tak? Zobacz, tutaj mamy post o rzece Liwiec, tak? Gdzie jej, że tak powiem, walory zostały opisane i na koniec nie mamy jakiegoś tam zdjęcia stokowego rzeki, tylko widzimy faktycznie tę rzekę. To buduje to zaufanie. Na tym polegają właśnie social media. Więcej oczywiście na ten temat, na temat mądrego wykorzystania AI znajdziesz w moim kursie AI dla biznesu na mojej stronie eakademia.online. Zobacz zaraz po tym filmie. Więc taka jest moja idea tworzenia social media, że sztuczna inteligencja oczywiście jest świetnym lewarem, ona świetnie tworzy tego typu posty, ale warto ubrać to w tą warstwę humanizmu, dodać ten właśnie czynnik ludzki, ten human touch, tak? I teraz zobacz, mamy tutaj stworzonego posta, więc grzechem by było nie wykorzystać go na przykład na profilu tej firmy w Google Moja Firma, tak? Google Moja Firma również wyświetla posty, jest taka opcja, tutaj pod opiniami mamy właśnie coś takiego jak aktualizację. I zobacz, jest tutaj właśnie ten post. Ja go tutaj przekleiłem, jest to zdjęcie i po prostu wkleiłem tutaj tą zawartość tego posta. Jak zalogujesz się na swoim profilu Google Moja Firma, to tutaj jest coś takiego właśnie jak dodaj aktualizację. Więc świetna opcja. Pamiętaj, że firmy będą Ciebie googlować i pierwsze, na co trafią, to będzie Twój profil w Google Moja Firma. To nie jest tylko dla lokalnych firm. Ja na przykład jestem twórcą internetowym działającym na cały kraj, ale ludzie wpisują Dariusz Pichalski na przykład opinie kursów i trafiają właśnie na mój lokalny profil w Google Moja Firma. I tutaj są właśnie opinie i ludzie po opiniach Ciebie będą sprawdzać między innymi. Więc warto ten profil dopieścić, wymuskać, zwłaszcza że tutaj możesz właśnie dodawać wpisy. Możesz też dodać profile społecznościowe. I tutaj mamy na przykład, włączymy YouTube'a tejże firmy i zobacz. Mamy tutaj film na YouTubie. On nie ma jakichś rewelacyjnych wyświetleń, ale został w 100% stworzony przez AI.
Odkryj Live Apartments, Twój idealny azyl blisko natury.
Prosty klip, zobacz.
Oferujemy trzy komfortowe
Można to zrobić tak naprawdę ze zdjęć. Zobacz. I sztuczna inteligencja ładnie to ubierze, doda napisy. Mamy też lektora, który świetną polszczyzną nam to tutaj ładnie wyartykułuje.
Pierwsze dwa, czteroosobowe Lemoniada i Boho.
Każdy z nich to gwarancja komfortu.
I takie wideo, proste wideo, jeśli nie chcesz się pokazywać, nie chcesz nagrywać YouTube'ów, stworzy za Ciebie narzędzie Lumen 5, tak? Lumen 5. Jak działa to narzędzie, jak generować tego typu klipy, to wszystko pokazuję właśnie w moim kursie AI dla biznesu na mojej stronie eakademia.online. Oczywiście dodawanie tego typu postów, czy to na Facebooka, czy krótkich wideorolek na inne social media, można w 100% zautomatyzować. Nie musisz robić tego z palca poprzez kopiowanie. Możesz w tym celu wykorzystać aplikację Make, która za Ciebie opublikuje posty na Twoich social mediach. W moim kursie AI dla biznesu jest właśnie lekcja poświęcona Make i konkretna lekcja właśnie poświęcona automatycznemu publikowaniu postów na social media. Znajdziesz tutaj gotowy szablon do Make, który wystarczy, że zaimportujesz do Make'a, podczepisz swoje social media i aplikacja Make za Ciebie będzie publikować posty na Twoich social mediach. Możesz w ten sposób zaplanować publikację postów na miesiąc do przodu, w 100% na automacie. Lekcja o Make właśnie w moim kursie AI dla biznesu i znajdziesz tam właśnie ten gotowy szablon do automatycznej publikacji postów. Dobrze, przechodzimy sobie dalej. ChatGPT wygenerował nam też pomysły na rolki i teraz właśnie takimi rolkami się zajmiemy. Oczywiście możemy tutaj zadawać skomplikowane prompty w ChatGPT, aby wygenerował nam skrypt, ale my pójdziemy na leniuszka, skopiujemy sobie tylko ten temat, na który chcemy nagrać rolkę i ciach, wskakujemy do narzędzia woobix. Mamy tu zakładkę wideo i mamy tutaj pod zakładkę skrypt wideo TikTok. Wklejamy tutaj opis wideo, czyli temat, na który chcemy nagrać naszą rolkę i mamy tutaj, jaki cel chcesz osiągnąć. Ja tutaj wpisałem to, co mi tutaj wygenerował ChatGPT, czyli zaskoczenie, wartość, jeszcze wkleiłem hook, jaki tutaj ma być. I bierzemy sobie model AI, możemy skorzystać tutaj właśnie w chat GPT, przepraszam, w Wooboxie z czatu GPT w wersji płatnej, czyli 4.1, czyli to nie jest tak, że płacisz tylko za narzędzie woobix. Kupując dostęp do narzędzia woobix, masz tutaj właśnie dostęp do płatnych modeli językowych, między innymi chat GPT, na dzień dzisiejszy jest to wersja 4.1. I zobacz, mamy tutaj konkretny tekst, konkretny skrypt naszej rolki. Nie musisz zastanawiać się, co powiedzieć w danej rolce, ponieważ narzędzie woobix da Ci gotowca. Zobacz, który podzielony jest jeszcze pięknie na trzy części. Mamy hook, czyli ten haczyk, zaczepkę, która sprawi, że zatrzymamy użytkownika. Mamy main content, czyli tą treść właściwą i mamy też call to action. I teraz zobacz, skorzystamy sobie teraz z kolejnego narzędzia AI, dzięki któremu w sposób prosty nagramy i zedytujemy taką rolkę. Kopiuję teraz skrypt tej właśnie rolki. Skorzystam z aplikacji Captions. Link do tej aplikacji znajdziesz w opisie tego filmu. Jest to najlepsza aplikacja do tworzenia krótkich wideorolek. Korzystam z niej ponad półtora roku. Klikamy utwórz, wybieramy opcję See All i wybieramy skrypt. Tutaj teraz się wycofujemy i w tym miejscu wklejamy sobie ten właśnie skrypt, który skopiowaliśmy sobie z narzędzia woobix. Tutaj tylko usuwamy te tytuły, czyli call to action oraz main content, tak żeby został nam sam tekst gotowej rolki, którą będziemy chcieli, będziemy po prostu, którą powiemy. Więc nie musisz się martwić, że zapomnisz tekstu, że się w połowie gdzieś zatniesz, ponieważ Captions, aplikacja Captions ma coś takiego jak właśnie teleprompter. Tak na szybciutko, zobacz, klikam tutaj, jest OK i nagrywamy. I zobacz, leci mi tutaj tekst, który mogę powiedzieć. Zastanawiasz się, jak legalnie płacić niższe podatki. Oto trzy wydatki, które możesz wrzucić w koszty. I na tym to właśnie polega. Klikam kontynuuj. I zobacz, leci mi tutaj tekst, który mogę powiedzieć. Zastanawiasz się, jak legalnie płacić niższe podatki. Oto trzy wydatki, które możesz wrzucić w koszty. Link do Captions, do tej aplikacji, oczywiście w opisie tego filmu, tak samo jak link do wszystkich innych narzędzi użytych w tym filmie, a także promptów. I czas na ostatnie narzędzie. Ostatnie narzędzie to narzędzie minvo. W moim biznesie dla mnie był to prawdziwy game changer. Minvo potrafi nie dość, że edytować krótkie wideorolki, dodawać napisy, przejścia, emoji, ale minvo też w sposób genialny wręcz tnie krótkie, przepraszam, tnie długie filmy z YouTube'a. Dla przykładu, tu mam 29-minutowy film mój z YouTube'a, wrzuciłem go właśnie do minvo i minvo z tego 29-minutowego filmu wycięło mi 24 różne rolki. Zobacz, zmieniło format z poziomego na pionowy i zrobiło rolki, dodało napisy, dodało przejścia. I te rolki nie są oczywiście zrobione tak minuta po minucie na przypał, tylko minvo znajduje w tym filmie na YouTubie kontekst, gdzie zaczynam jakąś myśl i tę myśl kończę i na tej podstawie właśnie robi tę rolkę. Ale to nie wszystko. Minvo kocham za coś jeszcze.
Mamy tutaj social media kalendarz. Jest wspólny kalendarz do publikacji na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie, na LinkedInie i na TikToku. Nie muszę, zobacz, nie muszę logować się codziennie na każdej z tych platform, aby wrzucić stworzone przez minvo krótkie wideo. Siadam w poniedziałek rano i ustawiam kalendarz publikacji. Minvo za mnie publikuje na wszystkich tych social media na tydzień czasu do przodu. Oczywiście możesz i na miesiąc sobie zrobić taką publikację do przodu. Ja robię co poniedziałek na każdy tydzień z góry. I teraz dzisiaj nagrywam to, mamy czwartek. Ustawiłem sobie w poniedziałek kalendarz publikacji i mam taki właśnie kalendarz na tydzień do przodu. Minvo za mnie to robi. Pełna automatyzacja, tak? Piszę za mnie tytuły tych rolek, opisy tych rolek, hasztagi, więc genialna sprawa. Narzędzie płatne, ale kosztuje grosze. Mam wersję Pro, która, zobacz, kosztuje 4,49, niecałe 20 zł, nie wiem, 18 zł miesięcznie. I za te dwie dyszki miesięcznie mogę do minvo wrzucić 2 godziny materiału, czyli jak ja mam na YouTubie taki półgodzinny film, to miesięcznie takie 4 wideo półgodzinne mogę wrzucić. Jeśli to mam materiały na przykład 15-minutowe, to tych filmów wrzucę tam 8, więc w zupełności ten plan Pro za niecałe 20 zł w zupełności mi wystarcza. Link do minvo, a także, tak jak mówiłem, do wszystkich innych narzędzi w tym wideo znajdziesz w opisie tego filmu, tak samo jak link do mojego kursu AI dla biznesu na mojej stronie eakademia.online. Wystarczy kwadrans dziennie, aby oszczędzić nawet 3 godziny dziennie właśnie w swoim biznesie. A jeśli chcesz zarabiać na sztucznej inteligencji, wdrażając AI w małych i średnich firmach, tak jak ja to robię, ten kurs jest również dla Ciebie. Daj znać w komentarzu, z których narzędzi korzystałeś, które wymieniłem oraz z których masz zamiar skorzystać. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć!